No i dobra, dotarliśmy do Doliny Chochołowskiej. Idziemy się przejść. Idziemy się przejść. I już. Kurde, nie wziąłem bluzy. Dziewczyny wzięły. No pogoda jest taka może podejrzana trochę. Tutaj rowery widzicie. Kiedyś można było wziąć na górę, z góry rower i zjechać, <clears throat> ale powiedział pan, że niestety, ale nie ma już tak tej usługi, bo na górze im tam nie pozwalają zostawiać rowery czy coś. Ogólnie mi pan powiedział cennik to za osobę 60 zł za cały dzień rower tu w Dolinie Chochołowskiej. A za cały dzień elektrycznego roweru 230 zł. Tak to mniej więcej wygląda. Parking zapłaciliśmy 15 zł. Zresztą to wszystkie te parkingi tyle samo kosztują. No Dolina Chochołowska to jest fajna, bo to jest takie płaskie, sporo kilometrów, ale się idzie tak rodzinnie, można się wybrać spokojnie. No, ładne widoki. Może dzisiaj to tak nie za bardzo, bo chmury się robią. Ale ładnie, lekka droga. Wszystko takie. Oliwie bolą nogi. Bolą cię nogi? Co powiesz widzom? Bolą cię nogi? Taka mina, jakbyś miała, jakby cię nogi bolały. Dobra, nie nagrywamy. Bo jest... Jakoś rozwiążemy ten kłopocik, ale WC gratis. Ktoś zachęca, że jak się zapłaci 15 zeta, to WC gratis. Także różne są metody promocji. No tutaj też, albo to chyba ten sam parking. No i tyle, no. Idziemy sobie drogę. Oliwkę zaraz jakoś udobruchamy, bo coś się jej tryb marudy załączył. Ale to tak bywa z dziećmi. No i co, idziemy dalej. No zobaczcie, następny parking przy Siwej Polanie, WC gratis. A pokażę wam ten WC. Zobaczcie. WC dla klientów parkingu bezpłatne. To są jakieś jaja. A jak się nie jest klientem, to 3 zeta. Bez kitu. Coś niesamowitego. Dobra, z oliwką już znaleźliśmy za dwie jagody. Sobie rosły.
No to jest fajnie.
Za mną.
Za tobą? Patrz, gdzie rosną jagody lepiej. Czy to są jakieś?
Tu. Tu.
Tak, to pokrzywy jakieś. Znaczy nie pokrzywy, ale jakieś zielska.
Tu, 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 tu.
Oset. Oset i pokrzywa. To nie wygląda mi na jagodę. O, malinki. Zobacz. Widzisz? Tam rosną malinki. Ale tam nie będziemy przechodzili.
Bo są po trzy.
Dokładnie. I osty. Patrzcie, osty i pokrzywy. Więc nie idziemy tam. Zresztą to chyba park krajobrazowy, więc lepiej może nie łazić gdzieś poza szlakami. Dobra, daj mi ten kochany. A, plecak. No, oliwki chyba nie namówimy, ale tu jest przystanek w razie co do Doliny Chochołowskiej. A tam jest droga. Tutaj jakbyście byli, to nie zjeżdżajcie gdzie tam na początku parkingu, bo tam jest kupę tych parkingów jeszcze dalej. Serki można kupić różne, no kupę rzeczy, kupę rzeczy. Różnych góralskich pamiątek, nawet autobusy tu chodzą. Widzicie? A tu czekają dziewczyny, ale sobie usiadły po prostu. A my jedziemy, no nie wiem, coś wykombinujemy. Na razie to o, drugi autobus jedzie.
Niedobry.
Ten to chyba z Warszawy, 506, nie, 58. Skądś tam jedzie. Niezły jaja. Rozwinięta komunikacja mocno. No, ale tutaj polecam. To jest spoko. Kiedyś tu byłem. Dzisiaj raczej nie pójdziemy, ale akurat dwa autobusy przypitowały. No, także można wejść. Już się nagrywam, proszę pani.
Idziemy.
Teraz Oliwka nagrywa.
<laughs>
No ale opowiadaj coś. Tym widzom.
No ale jak wróci? Jak wrócił na drogę.
No, okej.
Dobra.
No opowiadaj coś ciekawego, jakąś historię wymyśl. Co tam widać, powiedz w oddali.
Tam mamy widok.
Na góry. Góry z trawą i z sosnami. Rosną drzewa, proszę Państwa. Piękne chatki góralskie. I nawet tam ktoś robi chyba...
Drzewa, kwiaty są,
Tam strumyk płynie. Strumyk tam sobie płynie.
domy,
Domy.
mama i Agata.
Mama i Agata.
Nie mów za mną. A tam znowu widok.
No uważaj, jak idziesz. Dawaj tutaj wejdź sobie, będziesz miał równiejszą drogę.
A tu druga. I nawet,
Nawet ja jestem. Dzień dobry. To ja.
co powiesz?
Dzień dobry. Jak Państwo się czujecie? To dobrze, zobacz, tam nawet jakieś ognisko leci. Idziemy nagrać tą historię. Zobaczymy, czy to jest ognisko, czy co?
A tam grill.
No grill. No, no wiem.
A tam jest grill. Można sobie odpocząć.
Można
Zjeść.
Jest.
Nie mów za mną.
Dobra, kurwa.
Są drzewka. No i grill. Mama i Agata.
To chyba jest nawet jakaś
Jakiś dom. No i tutaj grillek.
Chcesz serek z grillka?
I tu rzeczka. Stójcie! A tu mama i Agata. Tata kupuje serki.
Strumień.
Pokazywałam. A tam znowu widok. A tam jakiś parczek. Park rozrywki.
Park linowy.
Park lidowy. Kosi ktoś trawę. A tu jest piękny dom i znowu widok.
Coś przestawiłaś kamerę, ale to nic, bo ja wam pokażę, co ja kupiłem. Serki z grilla. Proszę bardzo, to dla pani.
Nie.
Zmęczyła się nagrywaniem, więc ma serek z grilla. Proszę bardzo. No proszę bardzo, smakowite te sereczki.
Tak.
Niesamowite w smaku, co?
Tak.
Praktycznie jakby coś najlepszego na świecie, nie?
Aha.
No właśnie. Smakują oscypki oliwce.
Przecież mówiłam już.
No wiem, że mówiłaś, przepraszam, już nie powtarzam potem. <clears throat> Oscypki są smaczne. No, co tam, widoczki ładne. Oj, park linowy, patrzcie.
Mówiłam już.
A, mówiła Oliwka, dobra, ojejku. Wciąż za nią powtarzam. Co jeszcze mówiłaś? Żeby...
Widoki mówiłam.
A.
Można więcej nagrywać widoków, bo ja nagrywałam bardzo dużo.
Dobra, dobra. No i tak. Pogoda niezbyt zachęcająca, ale też fajnie, że nie jest gorąco, nie? Daleko nie pójdziemy, bo już mamy, kurde, za 15 szósta wieczorem, za 15 17:45. Ale kawałeczek sobie pójdziemy i wrócimy na luzie, co nie?
I znowu park linowy.
Znowu park linowy, a tam wcześniej też jakiś był?
No.
Okej. Okay. Tam taka mała kuska była. Nie widać jej już, bo przeszliśmy. Za późno kamerę włączyłem. Ale tutaj ile krów. Zobaczcie.
A mogę ja tylko trochę?
Możesz przecież. Czemu nie? Nagrywaj.
Tutaj widok.
Igor! Kluczyki, nie wejdzie.
Tu droga. Mama, Agata. Mamo, przywitaj się! Masz.
Okej. Dobra, dzięki. Już Oliwka nagrała. Tu mamy krowy.
Już mówiłeś, krowy.
No i tam jest jedna taka bardzo blisko chyba, albo mi się wydawało. Zaraz zobaczymy. No, Dolina Chochołowska to jest ładna bardzo, co? Prawda.
Będziemy kogoś krowy doić.
Kogo chcesz krowy doić? Krów nie można tak doić sobie po prostu.
Uwaga, powyjeżdża.
Na lewo, znaczy na prawo.
Tutaj naprawdę. Też mieli tam serki do sprzedania, widzicie? Serki bundze białe, wędzone, jakie się chciało. Także tutaj z głodu nie zginiecie.
Nie dam rady.
No i tam krowę. Proszę bardzo.
Pokaż mnie.
Co chciałaś pokazać? Widelec chciała Oliwka pokazać.
Taki mały widelec. I nim się serki, ale można innego coś zjeść. W ogóle jak się nie chce, a jak ktoś się ma, to można.
Dobra.
Szybko, bo nie mamy.
Dokładnie tak, proszę Państwa.
Prądu nie ma.
Idziemy. Dobra, idziemy zobaczyć potok, bo tu bardzo ładny potok płynie.
Kto pierwszy to wygrywa stówę.
Co kurde? Właśnie, że nie. No dobra, to ja będę pierwszy.
Ale kto drugi to wygrywa? Lecę.
Ja byłem pierwszy, wygrałem stówę, dawaj stówę.
Nie mam!
Kurczę, co za oszukaństwo.
Zamoczyłeś buta!
Co za peszek. Leciałem do strumienia i zamoczyłem buta. Ale i tak było fajnie.
Można go dotykać?
No można, można, jakby. Czemu nie?
Zimne!
Mhm.
A chłodnieje ręka.
Dobra, idziemy dalej. Chodź tędy.
Kto pierwszy do wejścia, ten wygrywa. Tatusiu, czekaj!
Czekam, no.
Kto pierwszy do wejścia, ten wygrywa. Kto pierwszy do wejścia, ten wygrywa.
No, nie podoba mi się ten dźwięk, bo zagrzmiało, więc może nie będziemy szli za daleko. Ale i tak było fajnie.
Wygrałam stówę.
No, drzewo tylko z jednej strony ma gałęzie. Niezłe drzewo. Jeszcze takiego nie widziałem. Dobra, tu jeszcze <clears throat> na mostku jesteśmy, strumyk sobie płynie, bardzo ładnie to wygląda.
Mogę tam pójść zobaczyć? Wejdziemy tam.
Dobra. Strumyk płynie pod mostkiem. No to spływa drugi.
Dobra, tu się idzie na Polanę Chochołowską. O, muszę zmienić.
Tatusiu.
Tu się idzie na Polanę Chochołowską, ale jakbyście skręcili szlaku w lewo, to do Doliny Lejowej 25 minut tylko, do Polany Chochołowskiej godzina 55 i tutaj można na Gubałówkę też dojść tędy. 3 godziny drogi. Także nie tylko z Doliny Chochołowskiej można na Polanę Chochołowską dojść, ale też można w inne miejsca. Zielone szlaki są w razie co.
Hej, hej.
Także co tam, proszę pani?
Pokażę wam coś ciekawego.
Także takie można szlaki przejść.
A tutaj jest taka mała choinka.
Uwaga, bo jedzie samochód.
Nie, do rowu nie musisz wpadać.
I już. Choineczka taka mała, słodziutka.
Także tak. No i
Jakbyśmy mieli przyjechać, to trzeba na pewno tak rower.
a jakbyście tu jechali, to tu jest pełno parkingów po drodze. Gostki skakują na środek drogi i mówią, żeby tam wjechać, ale jakby co to tam na... A chyba to już mówi. Na końcowy parking sobie jedźcie, chyba że nie będzie miejsca. Będziecie mieli bliżej po prostu. I tyle. O, bąk.
Dużo części.
Znalazłem bąka.